Szczęść Boże, witajcie. Mamy dzisiaj poniedziałek, 11 września. Posłuchajcie fragmentu z listu do Kolosan. Bracia, teraz się raduję w cierpieniach za was i ze swej strony w moim ciele dopełniam braki udręk Chrystusa dla dobra Jego ciała, którym jest Kościół. Jego sługą stałem się według zleconego mi wobec was Bożego włodarstwa. Mam wypełnić posłannictwo głoszenia Słowa Bożego. Tajemnica ta ukryta od wieków i pokoleń, teraz została objawiona Jego świętym, którym Bóg zechciał oznajmić, jak wielkie jest bogactwo chwały tej tajemnicy pośród pogan. Jest nią Chrystus pośród was, nadzieja chwały. Jego to głosimy, upominając każdego człowieka i ucząc każdego człowieka z całą mądrością, aby każdego człowieka okazać doskonałym w Chrystusie. Po to właśnie się trudzę, walcząc Jego mocą, która potężnie działa we mnie. Chcę bowiem, abyście wiedzieli, jak wielką walkę toczę o was i o tych, którzy są w Laodycei, i o tych wszystkich, którzy nie widzieli mnie osobiście, aby ich serca doznały pokrzepienia, aby zostali w miłości pouczeni, ku osiągnięciu całego bogactwa pełni zrozumienia, ku głębszemu poznaniu tajemnicy Boga, to jest Chrystusa. W Nim wszystkie skarby mądrości i wiedzy są ukryte. Dzisiaj święty Paweł w tym fragmencie mówi, że wszystko, co robi, to robi ze względu na Kościół, ze względu na ciało Chrystusa, jakim jest Kościół. Co to oznacza? To oznacza, że Kościół to jest taki organizm, w którym są różne osoby, różne części, o różnej mocy działania. Pamiętajmy, że Kościół to są różni ludzie, o różnej wrażliwości i o to chodzi w Kościele, żebyśmy zbawiali się wszyscy. Dla każdego z nas jest miejsce w Kościele. Nie zapominajmy o tym. Niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Dobrego dnia, szczęść Boże.